Cześć, siemanko, z tej strony ja, Panda. Ze mną jest tutaj Guma i Mati.
Siema.
Elo.
E, Guma jeszcze nie ma kanału, chyba, nie wiem.
Nie, nie mam.
A na Mateusza kanał będę zapraszał, był link w opisie. Dobra, to, to jest y, Minecraft Survival. I będziemy tutaj gra, grali chy, chyba tylko w trójkę.
No prawdopodobnie.
No i, za, i będziemy grali te, ten serwer na hardzie. Hard. Wiecie o tym? Ej, właśnie, bo nie, nie jest włączony hard. I sobie, i patrzę, odbieram sobie opa sam, sam samemu. Najpierw mojemu drugiemu koncie mo, i sobie. I widzicie, już nie mam opa w ogóle, bo sobie od, sam odebrałem. Dobra, i właśnie już Mateusz się za dobrą rzecz się wziął. Czyli za zbieranie drewna. Dobra, jedna inna. Ej, burza się zrobiła.
No. Niestety.
I, i jak chcecie grać na tym serwerze, napiszcie w komentarzu. Może, e, może możecie, możliwe, że wygracie wejściówkę na ten serwer. I będziemy mogli razem, w, w sumie w czwórkę wtedy ten. No i a ja już robię itemy.
Ja jeszcze za chwilę itemy.
I ja chciałem zrobić drewnianą zbroję. Co ty, Mati, robisz?
Jakąś bazę. Ale nie wiem, czemu mam dzisiaj takie lagi.
Masz. O nie! Właśnie musimy zrobić
O, teraz się od...
Musimy teraz zrobić bardzo szybko bazę, bo my gramy przecież na hardzie i tu bardzo dużo mobów i może być nawet naładowany creeper.
No to to już na pewno jest będzie.
No wszędzie pioruny strzelają.
Z trzydzieści razy.
Ej, las się pali. Ja, by, ja bym go poszedł uratować.
Później.
No i później to my spłoniemy. Ale okej, dobra. Mm, przydałoby się właśnie znaleźć jakąś jaskinię. I też pozbierać kamień, tak jak Mati.
Już widzę dwa, dwóch zombiaków. Jo, widzieliście?
Oj, wiem.
Ja no, e, powiem tylko tyle, Mati. Jak, jak będzie oglądał ten film, włącz sobie spowolnione tempo i zobaczysz, i zobaczysz, co się stało. Czemu mi szkielet zabiera połowę H P jednym... Dobra, cztery, zabrał mi trzy i pół serduszka jednym uderzeniem. Ej, yy, burza na hardzie? Mi się wydaje, że jest o wiele gorsza. Wszędzie uderzają pioruny. Ej, gdzie wy jesteście? O, wy już macie epokę... O nie, ja nie mam jako jedyny. Ulepszenie. Hmm. Miodzik. Cześć. Yy, dobra, wkopię się tu. Yy, tak. Dobra, to kto chce, <laughs> robimy osobne miasta czy wspólne? Ja bym zrobił osobne, tylko że zrobiłbym takie podziemne przejścia.
O, mam ten, mam tą.
Co masz? Węgiel.
Mam ten.
Węgiel.
Węgiel mam już.
Spoko. Ja mam bardzo mało jedzenia.
O, dużo węgla. Ale dużo tego węgla.
Kopię się i kopię i nic nie znalazłem. Dobra, to wam zosta- zostawiam kopanie, a idę pozbierać drewno i buduję jakąś mini baskę.
Jezus Maria, tutaj chyba... A no to już, no to już, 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 tylko ten, bo ja tutaj dużo mam te, dobrego. Jezus Maria, ile tego? Ej, tu jest po prostu cała ten, masa tego węgla.
Czego? Jest problem, bo my jedzenia nie mamy. Dobra, chcę się zabić, zabij mnie. Dzięki. I się odrodzę tak niedaleko was, czyli gdzieś, wy jesteście chyba gdzieś tutaj.
No, ja cię słyszę.
Ała. Nie bij mnie.
Kasper, słyszysz tego Matiego?
No nie, nie słyszę go.
A, nie słyszycie, Kasper.
Zaraz to poprawię, tylko najpierw muszę zdobyć moje itemy i zabić tego szkieleta.
Ej, ja już mam... Zaraz, Mati wyszedł.
A teraz?
O, teraz się słyszę.
Ej, ja mam czterdzieści dziewięć...
Yy, mam...
Ja mam pięćdziesiąt węgla.
Pamiętasz, jak mówiłem, że mam szczęście do, do kopalni?
No.
Znalazłem opuszczoną kopalnię.
Z kolei znowu? O nie, creeper.
E, oh man. Kasper!
O!
Kasper!
Yy, nie widzieliście, tak?
Kasper! Kasper! Masz, masz, bo ty mam, słyszałam, że masz Optifine'a, więc to ci ten.
Ej, myślałem, myślałem, że creeper naładowany idzie, że się tak świeci.
A wiecie, co jest najlepsze? Ta, ta opuszczona kopalnia jest na kanionie.
Co?
Tylko nie idźcie tam jeszcze, poczekajcie na mnie, zrobię sobie mieczyk.
Ja się siekierę wziąłem.
Ja mam pięćdziesiąt tego węgla.
Creeper!
<laughs> Oh man! Tego mieczyka sobie nie zrobiłem.
Nie śpie... Nie śpiewaj, bo ten... Prawa autorskie.
Bo co? A, przepraszam. Zero.
Ui, umarłem! Nie, dobra, żartowałem. Zbierajcie tory, bo ja będę robił kolejkę górską.
Poszliście beze mnie.
Nie, no ja chodzę sobie, ja, ja zbieram tylko te yy, żelazo i ten, te tory. Bo ja kopię tory.
Widzicie, dlatego ja zawsze będę robił kopalnię, bo ja mam szczęście.
A wiesz, dlaczego ja mam szczęście? Do enchantów. I do budowy. Lawa. Idź mi.
No to ja kopię. Kopię, kopię, kopię. Może jednak nie tutaj kopię.
Hmm, ciekawe, czy gdzieś tu będzie skrzynia.
Lawa, lawa, lawa! I like lava.
Lavaland. Tak. I, pisz, i piszcie jeszcze, ja, z czego byście chcieli, żeby, znaczy, jak, z jakiej gry byście chcieli, żeby ten, żebym grał.
Kur!
Co się stało? A, dobra, widzę.
Teraz nie trafię do bazy pewnie.
Musisz iść tylko w górę. Znaczy, musisz iść w stronę gór.
Ej, dużo tego węgla jest.
Ja mam już osiem,
Czego osiem?
trzynaście żelaza.
A ja mam już prawie cały stak, ja już mam prawie stak tego węgla.
Fajnie, aby ktoś po mnie wyszedł.
Yy, wyszedłbym po ciebie, ale nie wiem gdzie, skąd, gdzie mam iść.
U.
No teraz będę ginął, bo jest noc.
No właśnie to jest najgorsze.
Ale nie mogę znaleźć tej dziury, bo nie wiem gdzie.
Zaraz muszę zjeść ten zgniłe mięso.
Musisz sobie przypomnieć tam... Aj. Przypomnij sobie tam, gdzie rozpoczynaliśmy na gry.
Właśnie nie wiem gdzie, bo wy, wy mnie tam prowadzicie. Prowadziliście.
Oj, dobra, stąd wychodzę, to jest spawner. Mama, pomóż.
Dobra, widzę.
No i znowu creeper.
O, widzę rzeczy, kogo to? A, Mateusza.
Zostaw.
Nie będę brał, spokojnie.
Idź, pani.
O, woda, dobra, już mamy ten, lawę i wodę.
Serduszko. Ej, musimy zrobić jakąś, jakąś farmę jedzenia czy coś takiego.
O, mam ten, mam irona też. Nice. Iron.
Ej, guma.
Co?
Już do robienia farmy.
No, przydałaby się. Bo jedze- z jedzeniem jest kru- ten, słabo.
Słabo, wiem. O, kogo tu widzę? Matiego chyba. Nie, ko nie, Kaspra. Czy chyba. Coś tutaj kopię.
Gdzie?
O Jezu, ile tutaj pająków. Ej, mam spawner!
No, ja go już znalazłem pierwszy.
A ja umarłem.
Właśnie ja dlatego tam nie chciałem podchodzić.
Ja nie masz się czym chwalić, że umarłeś.
<laughs> um.
Wiem. No właśnie teraz nie trafię sam.
Dobra, to jak chcecie dołączyć na ten serwer, to tylko zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i napiszcie coś w komentarzu.
Mam...
Polecam, bo on będzie robił giveawaye.
Mhm. Też na przykład na fajne rzeczy. Ej, gdzie było wyjście, bo ja... Dobra, jestem przy kogoś itemach.
Koło
Tam,
Moich i gumy.
pająka?
tam, tam widzę, że tam jest yy, dużo węgla.
Koło moich, koło moich i gumy jesteś, bo ja tam br- zbierałem gumy.
A czy zebrać mam, czy nie?
No, fajnie byś nie.
Nie, nie zbi...
Tam jest szkielet, a ja mam jedno serduszko?
Ale kogo?
Jakby mnie tak trafił, to ten szkielet to jest jakiś król szkieletów.
Zaraz, bo ja się zgubiłem teraz, gdzie to było to przejście.
Dobra, pięćset I Q.
Mm, gdzie wy jesteście?
Gdzie wy się z kopalni?
<laughs> Nie wiem.
Zaraz ci pokażę. Jak jesteś koło tego spawneru, to ci pokażę.
No właśnie uciekam przed pająkiem, bo ja mam, mam wszystkie wasze itemy.
E, chyba jadowity pająk właśnie.
To
Tym.
Dobra, porob...
weź otwórz tego kobla.
Mam, mam tą, tą kopalnię już.
Zakoblowałeś się.
Gdzie wy jesteście?
Tam, gdzie koblem zakryłeś tego szkieleta.
A, dobra.
O Jezus, Marek Creeper.
Mój szkielet, oh man, idź.
Jestem tu już koło kobla, już od razu.
<laughs> Ja, jaki fail!
Ale, ale dostałem bombę w twarz.
O ja! No, ja widziałem, jak to ten jakby strzelił randomowo i dostałeś. Randomowo. To był taki random. Ej, bo ja nie wiem, gdzie, ej, gdzie są moje rzeczy? Wzią, Mati, wziąłeś wszystkie?
Na lasce.
Co? Oddasz mi, oddasz mi moje rzeczy, czy...
Nie, nie wiem.
Kacper, a ty miałeś moje...
Ja mam tylko...
Kacper, miałeś moje też rzeczy?
Yy, no. Ale już nie mam.
Gdzie są?
Mm, nie wiem, ja umarłem.
A, no to świetnie, bo muszę teraz te do drewno zbierać.
Świetnie, to ja powinienem się teraz znaleźć, co?
Mati,
Co?
daj mi kilof i torcza jednego.
A gdzie jesteś?
Mam pytanie, mam pytanie, a ty masz iron? Mati, masz irona? Bo ja miałam iron.
No bo sam zbierałem.
Kilof.
Bo miałam tak, miałam jeszcze pięć, sześć.
Zabrał mi torcze.
Sorry, już ci oddam. Nie zabijaj mnie, mam jedno serduszko.
Okej. I kilof, a kilof?
Zbrodnia.
Fajnie.
Zbrodnia idealna.
A kilof? Nie, nie mam go.
Mam pytanie, Mati, masz
Dałem.
Właśnie.
pięćdziesiąt tego ko, ko, kola?
Nie mam tego kil, kilofu.
E, nie mam pięćdziesiąt kola.
A tu gdzie to jest, moje rzeczy są?
Daj kilof. O, dzięki.
Owca. Dobra, idę zabić owcę. Gdzie na łóżko?
Pito. Ty jesteś szefem ochrony. Lawa, skok do lawy z itemami. Tam nic nie ma.
Aha. Kop.
Tu.
Będziemy, będziemy bogaci w zło, w, zło, e, żelazo.
Ty guma idź na zewnątrz lub farmę.
No, najlepiej.
Dobra, tylko gdzie? Właśnie.
U, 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 mo, mo, dwa, ma, Mati, weź ich za, za, no czemu na mnie? Idź.
Pomóż.
A ja nie mam nic do bicia.
E, oni na tory nie mogą wejść.
Serio?
Ale plecy mi robi. Kur.
Mogą wejść na tory, co mnie kłamiesz?
A tu czemu mi nie wchodziły?
Plecy mi robi.
Mi też robił plecy. Ty guma nie wchodź do kopalni, tylko farma.
Dobrze, tylko gdzie farma mam zrobić?
Farma, by... Farma ma być tu koło naszego wejścia.
A gdzie <laughs> wejście? Właśnie. Chciwe pytanie dałem tylko.
Au! Sk- skąd?
Dużo, dużo, dużo strasznie mobów, bo nie mamy tych też y, armorków.
Ma...
No. I jedzenia.
Tak, ja sobie spróbuję zabić.
O naszej
Że ten, bo ja już się zgubiłem trochę.
Idzie jak...
całej guma. O nie.
Mam trzy ten.
Z itemami?
Aha.
O nie, nie będę się zabił, bo... O, widziałem kogoś chyba nick.
Dobra, Hubble fly. Dobra, misja ratunkowa. Tu, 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 tu. Hy.
A ty guma się zgubiłeś?
O, widzę cię!
Hmm?
Ja mam...
Tu, tu.
Kogo widzisz? Kogo widzisz?
Ciebie widziałem. Widzę cię.
O, żyję. Chyba zemdleję.
Czekaj chwilę, to muszę zdobyć jakieś materiały, żeby ten... Tu najpierw muszę jakieś materiały zdobyć, muszę się trochę rozglądać.
Ale do kopalni nie wchodź.
Dobrze, to muszę się porozglądać przecież najpierw. O, wezmę sobie ten.
Zejść tam do ciebie?
Kto tu umarł?
Czekaj, wezmę sobie zrobię jeszcze, wezmę sobie jeszcze bar, barw, barwniki. Idzie dobrze.
Zejść tam do ciebie?
Dobra, tam nie idę.
Zejść tam do ciebie?
Nie no, poradzę sobie, ale nie widzę, gdzie mam wejść. O, widzę cię, dobra.
Barwniki. O, żółty barwnik. Mam tutaj barwniki, nam się trochę?
Dobra, idę się lać.
Jakby co, to jakby co, to się nie...
Ło, creeper!
Jakby co, to się nie śmiejcie z tego, z gumy, bo on to taki początkujący w Minecrafcie, że nie zna tych craftingów i takich rzeczy, jakby ci się pytał czasami.
No. Mam łuk. Mogę cię zestrzelić. I mam cztery strzały.
A ja mam pół serca. I mogę szybko umrzeć.
A wiesz co ja mogę szybko? Znaleźć diaksy.
Z fortuną to na pewno. Albo ten.
Masz świadomość, że my nawet jeszcze enchantu nie mamy.
Mówię, no tak mówię.
To.
No, potrzebuję jakieś, nie, chociaż jedno jedzenie, nie wiem, na przykład.
Mamo, chcę do góry.
Potrzebuję chociaż minicę. Potrzebuję chociaż.
Ja uciekam do góry, ja się boję. W sumie zro zrobię sobie, zrobię sobie żelazny secik.
Idę do ciebie.
Kurde, umarłem.
Uciekłeś. Ja, uciekłeś przede mną, ja ze sobą skoczyłem.
Serio?
No.
A ja już kupę zrobiłem ze strachu.
To weź rzuć jakiś budulec.
O, wiem, gdzie ja umarłem, dobra, nice.
Tylko że jest problem, bo ja nie wiem, gdzie jest wyjście.
No tu idealnie jak stoisz.
Ałaj! Spadły itemy na dół chyba, bo woda. Słuchajcie widzowie, my chyba tych itemów chyba nigdy nie zyskamy.
Gdzie masz wodę? A gdzie te itemy niby spadły?
Nie wiem, może u góry są.
Sorry, jeszcze muszę ten mieć zrobić.
O, mam je. I ja jeszcze utknąłem w wodzie i szkielet mnie wziął.
Co każdy sub to więcej, yy, ten, co jeden sub to o dwa diaksy więcej, więc zostawiaj suba i łapeczkę. W następnym odcinku tyle, ile będzie łapeczek pod tym odcinkiem w, w dwa dni. Są na dole itemy?
No nie, wiem.
Yy, coś tu się świeci.
Bo teraz nie wiem, gdzie wy jesteście.
Yy, przez dwa dni to tyle wykopię diaksów razy dwa.
Ja szukam jakiś ten, jakiś...
Mam te itemy, tylko że mnie szkielet yy, robi.
Będziemy... Będziemy siedzieć tyle w kopalni, ile będzie trzeba.
Ej, szkielet wziął mieczyk!
Lol.
Pierwszy raz widzę szkieleta z mieczem. Ej, chodźcie tutaj.
Czekaj.
O jacie.
Białe barwy.
Bo to jest w końcu hard, to może tak być.
W sumie no, co, co, co rzucimy, to, to moby to podnoszą.
Czekaj.
O ja.
Ja, lol. Ej, nie widziałem jeszcze tak. Chyba, chyba, że liderowy.
Oj, mlaga najgorzej.
O lol.
O, ja umrę przez tego. Chyba. Nie, jednak nie przetrwał.
A fajnie byś zrobił tak, że my siebie nie mogli zbić, ale bez cheatów.
Co?
Aby było tak fajnie, że teamy się nie możemy bić, ale to bez cheatów. Więc nie wolno.
Ale nie, teamy są jakby, to nie, nie jest jakby, ale to jest jakby też przez opa tylko. Ile ich tu jest?
Kurczę, tam jest chyba spawner.
No tam jest spawner chyba, jak dobrze. O, no ten, jaskinię jakąś.
Ale nie pająków.
Pół serduszka mam jak coś.
Dlatego ja uciekam.
No i pół serduszko.
Marchewka! Marchewka!
Chodź.
No.
Chodź.
Gdzie?
A ja chyba umrę.
O.
Mam jedno serduszko, dobra, dam się zabić.
Czekaj. O, tu jest wyjście. Musisz chodzić do mnie.
Znaczy, kto, kto powiedział, że ma marchewkę?
Ja.
Ej, no to daj mi ją szybko.
Ja mam pół serduszka.
No czekaj, nie, nie dawaj się zabić. Jezus Maria, dwa szkielety, trzy szkielety, Jezus Maria. Kurde, on, ej, oni się sami biją, oni się wkurzyli na siebie.
No bo jak się
Łojacie, panie.
No i już nie żyję.
Cześć, nie znam cię. Au. Ale przynajmniej już itemy są u góry.
A Jezus. Ła!
<laughs> Na dół!
No. A ty na górę.
O, dziękuję bardzo. Jest problem.
Hmm.
Bo itemy znikły. Mam tylko kości i crafting.
Mam pytanie, masz marchewkę?
Nie, zniknęła.
Ja! Ja! Jak dostałam ładnie heada, bo on chciał strzelić, tak poleciała we mnie.
Ja tu walczę.
Ta strzała.
Serio nie masz itemów?
Czemu zniknęły?
Straciłem całego irona. Ej, a czemu irona nie mam?
A czemu zniknęły?
Irona nie mam i marchewki.
A wszystko poznikało.
A było drewno?
Czemu mówisz? Było, powinno być chyba.
To drewna też nie było. I nie mam y, drewnianych itemów, y, te początkowych. Nie no, pra prankuję was, iron się przepala. Yeah, du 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 du. Dobra. To ja już...
A ty masz marchewkę? Czy na serio nie masz? Thanks, man. Ta jedna marchewka może nas uratować.
No, ja tu idę odkładać rzeczy.
Chyba.
Chciałem tylko tego achievementa na koniec odcinka. Dobra, jedę się już pożegnać. Nie to. Dobra, mordeczki, to zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcje i za niedługo giveaway, więc... A ty, Mati, coś jeszcze chcesz powiedzieć? Po- powiedz, żeby wpadali na twój kanał.
Możecie wpadać na mój kanał Matix Games. No i zostawcie suba tu i tam, łapeczkę, góreczkę. I wpadajcie na odcinki. Yo!